Słuchajcie, dzisiaj trochę o kulisach powstawania Och Anny, ponieważ często od przyjaciół, znajomych dostaję pytania, skąd ja biorę tych wszystkich gości. No i zawsze w tym momencie mój małżonek się odpala, że a weź przestań, ona ich nagabuje, tutaj niewinne osoby. Trochę to tak wygląda, a trochę nie. Część gości pojawiła się u mnie, ponieważ od samego początku wiedziałam, że chcę zrobić jakiś dany temat i że do tego tematu pasuje mi jakaś tam konkretna osoba. Tak było w przypadku Anety Szczepańskiej, o wywiadzie, z którą marzyłam od początku, jak powstał podcast, czy mobbing z Elizą Kuną, więc to było dla mnie jakby oczywisty wybór, tak? Natomiast czasami to jest tak się dzieje, że nie wiem, scrolluję sobie coś na Instagramie, wpada mi czyjś profil, oglądam sobie tą osobę, słucham, jak się wypowiada. No i co, no czasami się faktycznie odzywam do kogoś, kogo nie znam, z propozycją, że fajnie byłoby razem porozmawiać u Hanny. No i tak, no część ludzi się zgadza od razu. Na niektóre osoby muszę poczekać, część rozmów mam gdzieś tam na wrzesień, mam się zgłosić, a część w ogóle nie odpowiada. I to jest też druga rzecz, o którą czasami mnie właśnie moi przyjaciele pytają, jak sobie radzę z odmowami albo właśnie z tym brakiem odpowiedzi. Słuchajcie, no ja wychodzę z założenia, że no jeśli nie spróbuję, nie zaproszę, no to jakby wiadomo, że ta osoba się u mnie nie pojawi, a zawsze jest jakieś takie cień nadziei, cień szansy, że się zjawi. Też mam takie pytania, czy wybieram tylko osoby, które już są gdzieś tam znane, mają jakieś swoje zasięgi na Instagramie. I tak i nie, ponieważ jak ktoś jest ze mną od początku, to wie, że w moim podcaście goszczą też zwykli, niezwykli ludzie, więc jeśli Ty teraz mnie oglądasz i masz do opowiedzenia jakąś fajną, inspirującą historię, to jak najbardziej zapraszam Cię do rozmowy. A czasami faktycznie wybieram osoby, które mają jakieś zasięgi, po to, żeby bardziej podbić ten temat, o którym rozmawiamy, czy właśnie o przywództwie, czy o depresji, czy o hejcie wśród dzieciaków, stąd na moim kanale pojawił się Kamil Nowak z blogu Ojciec, więc to jest różnie. Natomiast, no tak jak ja zawsze mówię, warto spróbować, warto zapytać, nie mam nic do stracenia, a czasami właśnie wychodzi fajny z tego odcinek. No i tyle, moi kochani. Tak jak mówiłam, w lipcu jeszcze parę nagrań, w sierpniu znikam, nic nie nagrywam, odpoczywam, żeby wrócić we wrześniu z pełną parą do Was. Pa!